Xayoo! Tego gracza chyba nikomu nie trzeba przedstawiać. A ostatnio w przerwie od potężnych treningów, od streamowania, od wszystkiego zaczął z powrotem grać w LoLa i całkiem mocno dusi teraz Amumu w lesie. Ten win streak jest przepotężny. Prawda, pokonał go trochę Rybson, ale tutaj gierka, jak on dominuje i pokazuje siłę tego właśnie czempiona. Wchodzimy do gierki, 20 sekunda, a on cały czas na respie, itemy jeszcze nie kupione. Myślicie, że to przypadek? Nie, to jest jego tajna taktyka, zawsze trzeba spalić szluga przed gierką. Chociaż no nie wiem, teraz jak już jest sportowcem, no nie wiem, czy cały czas to działa, no ale chyba tak. Albo szlugens, szybki w ładowaniu, albo trzeba było umyć rączki. W międzyczasie chłopaki na bocie zabili, więc Ezreal z pierwszym zabójstwem. No enemy botlane jest tutaj dosyć, no nietuzinkowy. Nie wiem, kto gra na bocie Rengarem i to jeszcze bez Iverna, bo z Ivernem może taka kombinacja zakazana całkiem oddaje. No a tutaj jest to tragedia. Nie ma przyczyn, cały czas tutaj stoi, awkuje. No dobra, wreszcie się ruszył i chyba wszystko wraca do normy. No i standardowo zaczyna się tutaj od blue buffika, runy jakie gramy, no to first strike, on gra first strike'a po to, żeby jak pójdzie pod AP, wchodzi i dać od razu więcej obrażeń i zawsze on raczej będzie engagerem, a do tego dostanie sporo golda, więc taki tutaj setupik z tym. No teraz clearowanie lasu nie jest zbyt wymagające, po prostu bijesz i bardzo szybko wszystko się robi. Kajtować kampów zbytnio nie można, bo te kółka są dosyć małe. Tutaj chyba będzie po prostu chciał zrobić full clear do bota, jeżeli bota zgnoi, no to raczej będzie pograne. Zwłaszcza, że oni są tam bardzo prości do zgankowania z tym Rengarem, jeżeli jego botlane super ustawi. Teraz wrejty, a potem cały dolny las, ewentualnie może coś pod midem poszukać, no bo zobaczmy, że tutaj Veigar jest lekko zapuszowany, Cassiopeia ma mało HP, więc jeżeli wbije teraz trójkę i będzie miał bandaż, no to mógłby się ewentualnie coś takiego pokusić, jeszcze też skontrować może ewentualnie Rek'Sai, bo Rek'Sai bardzo często właśnie lubi level 3 takiego ganka zrobić. Nam idzie tutaj kolega, idzie do bota na rzekę. Ciekawy, szybki pathing, tutaj się wysunęli koledzy, ale wydaje mi się, że to raczej nie powinno mieć zbyt dużego znaczenia to, co się stanie w tej grze. Jeżeli jest tam jakaś afera, Xayoo tutaj sobie na spokojnie robi grompa. O, i tutaj niestety Karma umrze, no ale jedno zabójstwo nie jest aż takie złe. Zobaczcie też, że najpierw zrobił Grompa, spoko opcja w momencie, gdy full clearujemy, no bo przedłużamy sobie długość tego blue buffa, bo tak to 10-15 sekund może mniej by go miał, a tak to zaraz go będzie tutaj posiadał. Zobaczymy, co teraz zrobi. 3:20, full clear zrobiony. No teraz da się szybciej na niektórych czempionach, nie wiem, Karthusem to przecież w 3-0-3 już nawet może mieć chyba, czy nawet szybciej. No ale Amumu sobie tutaj spokojnie poradził. W międzyczasie tutaj będzie chciał zrobić tego kraba, maksuje W, no i na spokojnie go bije Amumersem. Przyszedł co prawda tutaj na wardzie, więc wszystko oni będą wiedzieć, ale tutaj fajne może być podejście na midzie, zwłaszcza jeżeli ktoś zdysrespektuje. Klatka od Veigara trafiona, od razu flash combo, follow-upik, drugi bandaż na zabicie, no i nie żyje. No te dwa bandaże na Amumu to jest coś, co sprawiło, że ten czempion jest dosyć mocny teraz, w międzyczasie koledzy na bocie, no umarli. Nie wiem, dziwne trochę, że dostałem stompa na takim lane'ie, no ale okej. To jeszcze szybka pomoc Veigarowi, żeby to dopuszować. Idealnie wave'ik dla niego, 10 creepów przewagi, ten Veigar będzie całkiem mocny. Tutaj gdzieś idzie do topside, jeszcze sprawdzić, Czy jest krab? Kraba nie ma. Jak stoją wardy, ward spingowane, elegancko 5 golda zgarnięte. No i może teraz wracać na golemy i do full clearowania. Mogę też tutaj się pokusić o recall, no ale 1200 na jego koncie. Może też tutaj zrobić sobie po prostu golemki. Jest jakaś akcja na topie, ale tutaj wygląda, jakby oni po prostu sobie poradzili na spokojnie z tym Dariusem. On to widzi i nie będzie nic z tym robił. Więc może wracać do farmienia, power farmić tym Amumu, wbić level 6, no i wtedy naprawdę jest silny. Jeszcze to wzięte. Karma coś tam poddymia. Coś tu poddymiałem z tą Cassiopeją. Oj, Karma chyba umrze. No ale Zeju, jak to się zawsze wygląda, wyjebane na wszystko, po prostu kontynuuje swoje farmienie. No i już jest ponad level do przodu nad Rek'Sai, to jest 10 creepów. No tutaj będzie całkiem silny w tej gierce. Cały las zrobiony, nie ma co robić, nie ma gdzie zgankować, mało HP, 1800 też na koncie, więc akurat idealnie może sobie cofnąć, zobaczymy, co kupi. Z tego co wiem, on tutaj właśnie idzie tym Amumu pod AP, takie AP z solidnym pierdolnięciem, więc Demonic Embrace, palnie to innego konto, na pierwszy item, spoko, zwłaszcza na Amumu, champion, który stoi w środku i cały czas gdzieś tam pali, pali z tego W z tymi swoimi obrażeniami overtime, więc akurat taki item jak Demonic Embrace idealnie na jego konto wpada. Wyjście do bota, czemu wychodzimy do bota? Bo na topside nic nie ma, a też jest tutaj Drake i prawdopodobnie będą chcieli go kontestować. Jest tutaj robiony powoli. Ezreal trochę out of position, ale no niestety umiera. Więc tutaj, no nie da się ukryć, że kolega Ezrealem na bocie, no jest lekkim skurczybykiem. Najlepszy to on nie jest tutaj. Jest to jakaś próba podejścia, no ale na razie chyba nie mogą skontestować, no chyba że ładnie by wyłapał stuna, no i właśnie to zrobił. Nietrafiony drugi bandaż niestety. Jeszcze ten Amumu nie ma aż takiej bomby, jaką byśmy mogli się spodziewać, no ale jak stoi, to powoli też będzie palił. Karma przyspieszona, no i pali, pali, pali. Całkiem nieźle tutaj pali. Jeszcze wlatuje stunik, no i Amumu w takich momentach właśnie jest świetny. Tutaj no, brakowało tego jednego bandaża, ale jakoś to poszło. Jeszcze będzie jakaś próba dive'u chyba tutaj. Też nie mają creepów, więc będzie to dosyć ciężkie do zrealizowania. Więc może teraz po prostu zrobić Drake'a. A tym Amumu tego Drake'a robi się całkiem szybko, przez właśnie tą procentówkę na W, więc powinien sobie tutaj poradzić. Zwłaszcza że no Rek'Sai ma 0 HP, więc tutaj nie powinien tego skontestować. No a botlane ma priorytet, więc ten Drake raczej tutaj powinien spokojnie paść na ich konto. Drake zrobiony i można wrócić do farmienia. To idzie na wilki, nie na Grompa, z prawą prawdopodobnie tego, żeby pójść potem od razu w cały topside, ewentualnie może teraz w botside, no ale też nie został zobaczony teraz przez tego warda, więc przeciwnicy mogą mieć taki troszkę rozkminę, gdzie on może być. Też tutaj poszedł troszkę do góry, żeby creepy go nie zauważyły, więc tutaj perfekcyjnie żongluje tą wizją. Więc teraz będzie mógł sobie wziąć cały topside, gdzieś tam jeszcze zagrać pod Heralda, no i zmaksymalizować te właśnie creepki, obiektywy. 1000 golda w jego ekwipunku, więc na razie nie ma chyba po co cofać. Troszkę przyfarmi, akurat wyfarmi Demonic Embrace'a, no i wtedy będzie mega mocny.
No dobrze, że akurat Marcin tak gasi. No w streamie można sobie nagrać jego gierkę i odpalić tak zwany proces ratowania kanału. Wyświetlenia ostatnio troszkę mniejsze, no ale no nie oszukujmy się, kto gra w ligę w presezonie. Teraz jest taki okres, że no trochę ciężko się gra, no ale spoko. Przyjdzie styczeń, wróci sezon i norma. Tutaj sztuczka rzucił bandaż i w międzyczasie zesmajtował tego kraba, żeby właśnie przez niego przeleciał ten bandaż, no ale niestety nie zadziałało to. Kiedyś Gucio takie sztuczki robił na Lee Sinie. To było to, no ale tutaj bandaż, potem RK, potem w razie czego drugi bandaż, to to jest po prostu siła Amumu. Ten champion jest tak denerwujący teraz, bo masz tyle cyceków, że to głowa mała. No tutaj widać, że solo lanerzy przeciwnicy nie domagają, no ale Herald wpada, Herald zrobiony elegancko. Może gdzieś tu cofnąć, ale tutaj chyba wyczaił, że idzie kolega. No ale szybka wymiana, jakieś E, auto atak i uciekamy. No i może kliknąć bazę, wreszcie wpadnie mu ta baza i jest Demonic Embrace. Pierwszy item, pierwszy właśnie tej item mocy. Dziwny itemem, bo tutaj jakiś Doran's Shield, jakiś ten, ale jednak buty. Standardowo buty pod pierdolnięcie, więc teraz będzie co nieco bił. Fajnie tutaj wykorzystał też Futures Market, 140 golda na minusie. No i ten zestaw jego jest już bardzo mocny. No i teraz ten las już po prostu no spływa. To już jest po prostu piękne do oglądania. Jak miło się teraz farmi. Zrobię teraz sobie full clear i gdzieś pewnie poszuka na bocie jakiejś zagrywki. Że tutaj koledzy grają no całkiem agresywnie. Pink ward postawiony, więc trochę się sprzedał. Spingowali, że on tu jest, gdzieś tam wiedzą. No ale idzie też Rek'Sai, więc tutaj może być całkiem niezła bitka. Ale też zespotowana, więc wszyscy o wszystkim wiedzą. A jak wszyscy o wszystkim wiedzą, no to prawdopodobnie nic z tego się nie stanie. Więc szybkie przejście do mida. Jeżeli trafi bandaż, no to już tu raczej będzie musiał odflashować. Szkoda, że Veigar nie trafił klatki. Dziwny instant not flash, bo wydaje mi się, nawet jeżeli Rek'Sai by w niego flashnęła, to raczej powinien chillować. Zwłaszcza, że ma Amumu z tymi bandażami, no ale spoko. No i od razu przejście do topa, bo idealny setupik, idealnie ustawione pod dive'a, mało HP, jeszcze może rzucić tutaj Heralda. Wykorzystać, wziąć plate jeszcze ostatnie, podchodzi z Erki i po prostu umiera. Fajna też rzecz taka, żeby wiecie, no nie musisz zawsze trafić na max range'u tego Q bandaża, żeby coś zrobić. Czasem możesz po prostu grzecznie podejść, rzucić sobie R-kę, no i potem sfollow-upować z Q-ska, jak już kolega będzie zestunowany i nie będzie mógł się ruszyć. Veigar tutaj musi niestety powiedzieć papa, no ale tak to jest, raz umierasz, a raz zabijasz. Uj, tutaj elegancki, ładny bandaż na max range'u. No i to jest stunik i zabójstwo. 3-0-3 już tutaj jest, no ale ten Aatrox jest przepotężny. Na Aatrox akurat idealnie z Amumu Współdziała. Tutaj zagranie trochę pod disa mocno, z tym, jak tutaj zdejmowali. Nie najlepszy dive. Szybki recall w jego wykonaniu. Mógłby to jeszcze niby zrobić sobie to, golemy czy coś, no ale akcja jest taka, że jest Drake, więc on tutaj musi szybko recallnąć, zrobić jakiś szybki zakup i będą chcieli w tego Drake'a. Hextech Alternator nie bez powodu, bo jego plan to jest taki, żeby kupić właśnie Rotobelta. Czemu? <laughs> No czemu? Bo to zadaje dużo obrażeń, będzie miał wtedy dużo penetracji, będzie troszkę one-shotował tym Amumu. On tutaj się nie patyczkuje, to nie jest żaden, wiesz, Amumu pod Jakszo, jakiegoś tanka, stoimy, tankujemy, setupujemy. Nie, ty po prostu wchodzisz i robisz rozpierdol, budy, one-shotujesz chłopów. Więc tutaj razem z tym Aatroxem mogą razem grać. Aatrox, Amumu, idealna kombinacja, no bo Amumu może zestunować na parę sekund, no i w tym czasie Aatrox walnie w całe swoje combo, idealnie, wszystkim trafi, no i to są idealne sweet spoty. Znowu fajnie wyłapane przez ścianę, przeczekane, no i on tutaj się nie może ruszyć tym Rengarem. No to prawda, Rengar tutaj no, pokazuje, dlaczego jest trochę zjebanym czempionem, to, że możesz dostać full combo, rzucić W i masz full HP. No i niestety przewaga liczebna była tutaj dosyć spora i po prostu umarli. Szkoda, no też chujowo, że nie mieli od razu follow-upu, bo jeżeli Aatrox mógłby od razu sfollow-upować Amumu, no to by tutaj wszystkich pewnie zmasakrowali, a tak to Rengar przeżył i Rengar wszystkich zabił, a Rengar bije całkiem sporo obrażeń. No przynajmniej tyle, że w tym czasie chłopaki tej biorą sobie wave'y, wezmą sobie tower, jeden, może dwa, no jakoś to się kręci. Tutaj nie skipuję wszystkie te rzeczy, bo tutaj jest jakaś bitka, może tutaj polecieć elegancko portalem, jest w środku, jeden stunik. Zobaczymy, gdzie poleci zaraz drugi. No nie wygląda tutaj najlepiej, bo troszkę za głęboko weszli. No i kurczaki, tu będzie wywrotka. Więc znowu troszkę za głęboko weszli. I teraz dwa fighty mega słabe, które no strollowały im gierkę. Więc wszystko tutaj się zmienia jak w rosyjskiej ruletce. Już tam to w sumie się nic nie zmienia. Zmienia to się w kalejdoskopie, ale w ruletce też się kręci. Raz wygrywasz, raz przegrywasz, a potem znowu przegrywasz. W LoLu w sumie tak samo. Też zawsze w pizdę. Oczywiście lepiej nie ruletkować, lepiej nie hazardować, no chyba że mamy sporo pieniędzy, chcemy się troszkę pobawić, ale trzeba to robić z umiarem. Pozdrawiam z tym przekazem na dziś. No tutaj jak się nic nie dzieje, no to farmimy kampy, kamp, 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 kamp za kampem. Po prostu sobie bijesz, miło, fajnie i przyjemnie. Fajnie to wygląda na takim Amumu. Bot side zrobiony, no to gdzieś przechodzimy do mida. Mid to jest zawsze super miejsce, z którego możemy wychodzić, czegoś szukać, jakiejś wizji, jakichś zagrań. Jeżeli mamy priorytet ze środku, to potem przeciwnicy będą w strachu. Jakiś ward zniszczony. Troszkę głęboko stoi Cassiopeia. Możliwe, że tutaj pokusi się o jakiś wjazd, no ale też on tam gdzieś wie, że od góry są przeciwnicy. Więc tutaj poszukam może czegoś w enemy lesie. Znalazł golemy, więc na spokojnie wbiję sobie 11 level. No i bandaż nietrafiony, no ale to nie będzie miało znaczenia, bo następny prawdopodobnie go trafi. Flash smite, no i totalne naplucie na przeciwnika, zezzowany. No i nie wiem, czego się aż tak boją, no póki wiedzą, że nie jest to cały team. No spokojnie tutaj wygrają.
Elegancko, super RK, przerwała podrzut Rakana. Troszkę niefortunnie tutaj, a że akurat wszedł w tego stuna. No i Zeju też, no niestety tutaj umrze. I ta Cassiopeia może tutaj zaczarować. Oj, jeden lepszy od drugiego, jeżeli chodzi o strzelanie. No i nie zagrał tylko najświeżej, no ale Rengar pokazał, co potrafi. Super champion, mega zbalansowany Rengar. W międzyczasie Ezreal nam idzie, Ezreal z Iceborne Gauntletem. Nie wiem, czy kolega zatrzymał się z itemami, tak, nie wiem, 6 lat temu? 6? W sumie 6, to nie było w sezonie czwartym. Nie wiem, kiedy był ostatni moment, kiedy się grało jeszcze Iceborne'a na właśnie Ezrealu. No tutaj jest lekkie przepychanki w dolnym lesie. Umiera Rakan na Zeju, już powoli idzie. Będzie miał tutaj idealną flankę, jeżeli teraz tutaj wejdzie w pięciu. Portabel do przodu, RK w trzech. Prawda, brakuje tutaj trochę follow-upu, ale Rengar umiera. No i setupowane idealnie. 5 sekund do następnego Qska. Więc może tutaj coś złapie. No i niestety, ale tutaj no wszedł idealnie. Zobaczmy w ogóle, ile golda ma już z runy First Strike. 738 w 20 minut. No świetny wynik. No i naprawdę sporo pitosu daje mu ta runa. A jeszcze z czasem będzie go coraz więcej. Pierwsze pingi na Nashora, bardziej od strony niebieskiej, bo no czterech jest na bocie, no ale zajął sobie tej cofnie 1800 na koncie. Zobaczmy, co teraz kupi. To będzie czy jakaś Zonia, czy może po prostu podpierdolnięcie w Rabadona. Trochę się zastanawia, no chyba że czeka po prostu na jakiś item. Morello. No nie wiem, czy jestem aż takim fanatykiem tego zakupu. Na pewno nie jest to złe, bo no jest trochę healingu na Cassiopei, trochę na Dariusie, no i trochę na Rengarze. Tutaj ruszają tego Nashora, ale no nie wygląda to najlepiej. Może tutaj wejść i zestilować, a niestety nie udało się. Jest trochę w niefajnej pozycji, ale wejdzie tutaj, no te obrażenia już coś nie coś biją. Panie tutaj kupił czas i koledzy udało im się dobić, więc wyszło całkiem nieźle. Co prawda Nashor na konto drużyny niebieskiej, no i też oni tutaj, no te trzy Nashory zostawią, no ale nie jest aż tak źle. Powiem taki, że właśnie oni tego Nashora nie zrobili, bo w momencie, gdy oni podejdą z Nashorem, no to przeciwnicy nie mogą totalnie nic zrobić, bo no ich wave clear no praktycznie nie istnieje. Mają Rengara na AD, plus do tego Cassiopeję. Cassiopeia no, nie clearuje się aż tak prosto, nie masz takiej fajnej kontroli tych creepów jak jakimś innym magiem kontrolnym. Tutaj Rengar, no wyłapany trochę, więc troszkę znowu jakiś overextend losowy z drużyny przeciwnej. No on ma już 3000 HP prawie, więc całkiem tanki jest Amumusem. No jedyny problem taki, że no niestety nie ma MR ani Armora, bo to jest 54 i 76, no ale obrażenia już całkiem spore ma. Więc ciekawe, bo to nie jest aż taki turbo one shot Amumu, bo tutaj grał jakiegoś Ludena i nie wiadomo co, no ale to też trochę było bez sensu. A z tym bolidem idealnie akurat balansuje pomiędzy tankownością a damage'em. Taki build troszkę fiddlestickowy, gdzieś tutaj się pałęta.
Jakieś zejście do bota, gdzieś tam szukałem tego Rengara, no on już powoli, no całkiem może pod niego podejść. Na luzaku raczej nie powinien tutaj umrzeć. Gdzieś tam jeszcze go gonią. Ale tutaj elegancko, dobił, dobił. No ale problem jest taki, że teraz czterech poświęcili na to, żeby przejść do bota i w międzyczasie Aatrox umarł na topie. Gdzieś tutaj ten tower będą bić. Nie do końca rozumiem, co ten Darius robi. No tak też można. Bo kolega tutaj umarł w międzyczasie. Mam to jeszcze gonić trochę tam Cassiopeję, ale nie wiem, czy dogonią. Chociaż no jeżeli tutaj troszkę ją przetnie. Flash Q zaraz może jakieś. Ładnie wydodżowane. Protobelcik. Oj tutaj no niestety. Flash. Jeszcze R-ka, więc raczej bez szans. Jeszcze jakaś walka. Bardzo dziwna grana, bo to jest 50 killi w 25 minut. <laughs> Więc no. Killi naprawdę no strasznie dużo. Tutaj jakieś ciekawe zagrania. Bardzo głęboko chłopaki lecą. No i Rengar. Robi to, co robi najlepiej. No, ale tutaj ten Ezreal, no z tym gauntletem całkiem tankowny pod to. No a Xayoo w międzyczasie na spokojnie wezmie sobie tutaj Dragona. No i idzie, wyniuchał tego koleżkę. No raczej tutaj, o, jeden stunik, drugi, jeszcze Ezreal. No tutaj nie da się nic zrobić na tego czempiona. Nawet te merce tutaj nie pomagają, bo te SSeki po prostu są zbyt długie. No to jest trochę chore. Mysz, 1,5 sekundy dać stuna z Erki, stuna z bandaż Tosha, jeszcze drugiego, no to daje ponad 3,5 sekundy stuna w momencie, w którym się nie możesz ruszyć. No, nieźle ktoś to wymyślił. Teraz tutaj kliknie sobie jeszcze bazę idealnie. No, przerwali mu trochę. Jest jakaś, no tutaj pogoń, dwa nietrafione bandaże. No to nie jest najlepsze. No ale jest tutaj w środku, stoi z tym W, no i po prostu z tego W będzie palił. A takie palenie tyle zadaje obrażeń, że to głowa mała. To jeszcze szybki Nashor, robię go strasznie szybko. Amumu to jeden z szybszych czempionów do robienia właśnie Nashora w lesie. Zobaczcie, jak on tutaj spływa. Jeszcze Veigar nawala cały czas tym wszystkim. No i teraz będzie mógł się cofnąć i kupić całego Rabadona. A jednak nie kupił Rabadona. Wydaje mi się, że Rabadon jest tutaj 10 razy lepszy. Że koledzy mają trochę Emera. No bo tutaj Negatron, Merkury, Merkury. Jest trochę tego Emera. No plus bazowo też wszyscy trochę mają. A Rabadon akurat idealnie by wszedł. Zaś z tym Nashorem mogą gdzieś szukać jakiegoś finałowego teamfight, jakiś push. No.
My się tutaj polecieli, no ale na szczęście niestety, no ten gauntlet tutaj robi swoje. No tym Amumu trochę zagubiony, ale tutaj ładnie włapał stun jeden, drugi, no i te obrażenia już są całkiem spore. Triple kill na jego wykonaniu, Mr. Chujoza. Problem jest tylko taki, że teraz tutaj no nie mają zbytnio wave'a, z którym mogliby podejść, więc taki ten Amumu niepozorny się tutaj wydaje, a zobaczcie, że 12-30 na koncie, 28 minuta, 16 level, no i ukradnie cały las przeciwnika. Jeszcze tutaj na spokojnie poczeka, aż się żaba zrespi, no ale wave do wzięcia, siup. Szybko, sprawnie i na temat. No już tego Grompa sobie chyba zostawił. Mejajka na koniec, dokładnie tak, Mejajka i pota, tak żeby sfiniszować itemy, jakie posiadamy. To ostatni teamfight. Tego zioma tu zostawi. Bandaż, one shot na E. No jest legendą. Zobaczmy, czy uda mu się dobiec. No raczej po tym slowie, raczej ciężko. No ale po prostu tutaj przejdą i chyba skończą. No to już nie ma silnych. No taką mają kontrolę tym teamem. Veigar, Amumu, no to jest taka elegancka kontrola powierzchni, że to głowa ma. Zobaczymy, czy pokusi się jeszcze o jakiś wjazd pod Nexus, czy raczej będzie na spokojnie. No to nie byłby on, gdyby nie spróbował, ale brakuje tutaj trochę. Brakuje trochę zasięgu. No i tutaj finiszowe dobójstwo. No i 14-3-1, zwycięstwo. Master 150 LP i tutaj już radzi sobie całkiem dobrze. Super to Amumu wygląda. Trzymajcie się, cześć, pa!